No dlaczego nie mielibyśmy pani pomóc. Dziecko potrzebuje ojca. My potrzebujemy sekretarki. A poza tym łączy nas piłka. No a jak dajmy na to, yy, sędzia będzie przekupiony i, no i ten puchar yy, przypadnie komu innemu. Ale kto przekupi? Przecież ja sędziego opłacam. Piwka przyniosłem. O. Tak jak pan majster. Prosił. A? A co? co to? Co, co to za wynalazek jest? Co? Obrońców mamy nie do przejścia. Trójka. Dwóch. Dwóch lewych. Dwóch lewych? Tak. Ale jak się domyślam, często lubią zmieniać pozycję. Klub ten szuka nowych członków? Maniuś, no przerzuć na drugą stronę. Na pierwszej się nie zmieściło, no to wrzuciliśmy na drugą. Do nowo powołanej drużyny piłkarskiej. O, to to. Panowie adresu nie pomylili? No, bo my myśleliśmy, że ta tęcza i ten członek, co go pan w ogłoszeniu szuka, to w trochę innym znaczeniu jest. A co, Niemcy mają najlepsze? No na pewno nie kobiety. Ja szukam wasz kraj talent. Po to, żeby go tanio kupić, wytrenować i drogo sprzedać, tak jak wasze fabryki. Polska gola. Serial komediowy z piłką nożną w tle. Dokopiemy każdemu.